Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Powiedzieliśmy sobie do tej pory już w sumie bardzo dużo, ale w takim, bym powiedział, na razie podstawowym zakresie. Oczywiście będziemy to sobie jeszcze kiedyś pogłębiać i rozszerzać, natomiast nie zahaczyłem jeszcze o jeden element w komputerze Atari, mianowicie o dźwięk. To, że pojawia nam się tutaj taki dźwięk przy okazji naciskania klawisza, to jeszcze nie jest, powiedzmy, zabawa z dźwiękiem. Natomiast dźwięk, jeżeli chodzi o Atari, to był też taki element takiej rywalizacji między atarowcami i komodorowcami. O grafikę też tam się oni troszeczkę potykali, natomiast chyba najbardziej zacięta była taka zacięta rywalizacja, który komputer ma lepszy procesor obsługujący dźwięk. Ok. Jeżeli chodzi o komputer Atari, to mamy do dyspozycji 4 kanały dźwiękowe i ja tutaj przywołam je w takim audio-visual, albo nie będę posługiwał się skrótem, tylko napiszę tak od razu, w takim audio-visual test. Komputer Atari w ogóle wyposażony jest w taki program, który nazywany jest self-testem. On ma za zadanie sprawdzać kości pamięci, on ma za zadanie sprawdzać właśnie, czy z obrazem i z dźwiękiem jest wszystko w porządku, czy klawiatura działa. Także tutaj też taka ciekawostka, w Commodorku tego chyba nie było. Żeby wejść w ten self-test, no musimy się pożegnać z Basiciem, czyli mówimy mu bye. W skrócie byłoby to b kropka, ale mamy bye. Dobra, jeżeli chodzi o self-test, to tak jak powiedziałem, mamy test pamięci, mamy test audio-visual, mamy keyboard i all test, czyli po prostu te wszystkie trzy testy lecą po kolei. Ale ja skoncentruję się tutaj tylko na tym audio-visual, ponieważ tutaj no może visual nas nie będzie interesować, bo to jest jakiś tam tryb graficzny, o nich sobie mówiliśmy, ale nie mówiliśmy jeszcze o audio. Mamy cztery kanały dźwiękowe, tak zwane sound. I zaraz wszyściutko się tu okaże. Oczywiście w tym teście audio będą tylko czyste dźwięki na tych kanałach grane, ale my możemy jeszcze sobie tutaj kombinować. Będzie o tym dzisiaj w naszym odcinku. No to test. A, start, przepraszam.
Mamy właśnie cztery voice'y, cztery głosy. Tu od nowa one w kółko będą się nam przewijać, czyli głos pierwszy, głos drugi, głos trzeci i głos czwarty. No i jak to w programowaniu jest? My musimy nauczyć się zarządzać tymi głosami, żeby na przykład móc wytworzyć chociaż jakąś prostą melodyjkę. Oczywiście dzisiaj jeszcze nie będziemy takich rzeczy robić, natomiast jakby pokażę w ogóle instrukcję i jak ona działa. Instrukcja sound, czyli dźwięk. Sound. I mamy cztery kanały dźwiękowe i one oczywiście są numerowane od zera, czyli 0, 1, 2, 3. Tam niby voice było 1, 2, 3, 4 jako już głosy, ale to tak powiedzmy dla, że tak powiem, przeciętnego Kowalskiego to nie powinno mieć tutaj znaczenia. Natomiast te kanały dźwiękowe numerujemy od zera, czyli najpierw mamy kanał dźwiękowy, potem po przecinku wysokość tego dźwięku, tu możemy od 0 do 255, ja sobie tam, nie wiem, 123 napiszę. Potem mamy tak zwane, tutaj można to, w fachowej literaturze to jest szeroko opisane, ale tutaj mamy takie no, generatory szumów, czyli takie zniekształcenia tego dźwięku. Niekiedy ciekawe efekty można uzyskać, niekiedy słabe. W zależności od tego, jaką wartość ja tutaj przypiszę, od 0 do 15, tak? No to tutaj uzyskam taki, a nie inny dźwięk. Kanał czysty jest na dziesiątce i też gdzieś jeszcze tam dalej, więc najczęściej korzystamy tutaj z tego kanału 10. I teraz tak. I po przecinku jeszcze głośność. Też od 0 do 15. Jeżeli ustawię 12, będzie całkiem spoko. I czy ja teraz uzyskam jakiś dźwięk? Posłuchajmy. Mam dźwięk. No ale albo, znaczy, jeżeli tak ten dźwięk będzie dłużej trwał, to zacznie mnie to irytować. Natomiast ja wolałbym, żeby już go nie było. No więc muszę go wyzerować.
Kanał zerowy, wysokość zerowa, ten mieszacz zerowy i głośność 0. No i ścichło. Kiedy ja w trybie bezpośrednim napisałem sound 0, 123, 10, 12, no to uzyskałem dźwięk, ciągły dźwięk. Mógłbym wpisywać tak w tle z tym dźwiękiem inną jakąś wartość i zaraz sobie tak zrobimy. Ja sobie przygotuję na przykład 120, niech będzie 140. Też zrobię tutaj 10 i tutaj zrobię 12 i popatrzcie, co się tutaj stanie. Prawda? Coś na kształt syreny. Dobra. To nie jest ten skrót, dobra. O. Nie pamiętam, jaki jest skrót do komendy sound, ale to nie jest istotne w tym momencie, bo to zawsze sobie możemy gdzieś tam odtworzyć. Chyba SO, tak. Mogę to sprawdzić. Tak. Sound 0. I teraz, no tylko, że tak jak powiedziałem, w trybie bezpośrednim to nawigowanie jest trochę słabe. I teraz co się stanie, jeżeli ja na przykład napiszę sobie tutaj w linii, od razu, żeby nie mazać tego, utworzę sobie linię 10, sound i tak, tutaj linię 20, sound i linię 30. Dobra, enter, return. I mam program, który wygląda tak. O, pomyliłem się i zmazałem przez to dziesiątą, albo jej nie zadeklarowałem. Dobra, to inaczej. To szybciutko nie nacisnąłem return chyba. 10 to tu było 130, 123 czy jakoś tak. Dobra. O, i teraz listing mamy już w pełni. Mamy trzy komendy sound. Co się stanie, jeżeli ja wykonam ten program? Nie wiem, czy to było słyszalne. To jeszcze raz.
No, takie pyknięcie było. O co tutaj chodzi? Kolejne linie programu w tym wypadku wykonują się błyskawicznie jedna po drugiej. Mówiąc błyskawicznie, mam tu na myśli pewną w dzisiejszych czasach niewielką prędkość. Natomiast one faktycznie wykonały się no, jedna po drugiej i koniec, tak? Więc ten dźwięk jakby nie zdążył wybrzmieć. Tak? No to dajmy trochę czasu komputerowi. Dobra, 15. linia, pętla spowalniająca. Albo inaczej. Po co ja mam pisać dwa czy trzy razy, no dwa razy tą pętlę spowalniającą? Skorzystajmy z tego gosub. Czyli to nie będzie 15. linia, jeszcze jej nie zatwierdziłem, więc zrobimy sobie tutaj 50. linię i 55. return. A tutaj w 15 zrobimy gosub 50 i w 25 gosub 50. Gosub. Zobaczmy, jak to jest po kolei. Mamy dźwięk, ma się wygenerować, znaczy ma włączyć się ten generator tak naprawdę. Potem ma przeskoczyć do linii 50, gdzie ma przez 300 kroków pętla się wykonywać, ma wrócić do tego miejsca, znowu użyć innego dźwięku, znowu przeskoczyć do tej pętli spowalniającej i znowuż wrócić i wykonać się ma dźwięk 0, a następnie zobaczcie, znowu by skoczył do linii tutaj tej 50, ale potem by nie wiedział, jak wrócić, bo nie było tu po sound 0, nie ma gosub. Więc tutaj musimy w 40. linii napisać koniec programu, czyli end. I zobaczmy, jak teraz program wygląda. Czyli mamy tak, gosub 50, return. Było gosub, jest do czego wracać. Znowu sound, gosub 50, return, jest do czego wracać. I tutaj mamy end, zatrzymaj się, bo jeżeli nie, to by doskoczył do pętli i potem po pętli by chciał gdzieś wrócić, ale nie wiedziałby gdzie. Więc tutaj jakby pomogliśmy komputerowi nie wpakować się w błąd. No dobra. Tutaj nic nam się nie będzie pisać na ekranie, więc jakby kursor będzie stał w miejscu i po wykonaniu tych dźwięków pojawi się znowu następnie ready.
I teraz możemy zamiast tego end, no co, go to 10. O, może być bez spacji, bo on nam to poprawi. I uwaga, mamy syrenę. OK. Możemy przyspieszyć syrenę. Może za bardzo ją przyspieszyłem. Dobra, ale my mamy 4 generatory. No to możemy na przykład spróbować trochę zmodulować tą naszą syrenę. Na razie używam jednego generatora, bo te dźwięki następują po kolei po sobie, więc ten generator najpierw generuje mi taki dźwięk, potem inny. Ale ja mogę na przykład w 12 linii, ja będę tutaj nadpisywał, popatrzcie, w 12 linii i zrobię tylko 124. Tak. A tutaj jeszcze w 14 linii, oj, źle robię, ale dobrze, to poprawię za chwilę, bo tu już będzie generator drugi, tam pierwszy generator powinien jeszcze włączyć. 125. Dobra, wylistuję ten program, żeby o tym nie zapomnieć, bo w 12 linii mam drugi raz generator zerowy, a chodzi o to, żeby one naraz grały, bo tak to wyłączy mi, ta komenda wyłączy mi ten dźwięk, więc tu pierwszy generator, dobra. Już mam zmodulowany dźwięk, zaraz zobaczycie, jaka jest różnica. I teraz tutaj 21 zrobimy linię, bo tu się ciasno nam troszeczkę robi. Też pierwszy i 141. I w 22 drugi i 142. Pamiętamy, że ten druga wartość oznacza wysokość dźwięku i im wyższa wartość... Nie tak chciałem. I już patrzę, gdzie jest błąd. Gdzie jest błąd? Gdzieś mi błąd wyskoczył. Aha, dobra. Jeszcze w 31 linii, 31 muszę wykasować pierwszy A w 32 drugi, ale to nie jest istotą błędu. Błąd polega na czymś innym. Już patrzę. Muszę w literaturze sprawdzić, bo tu szczerze powiedziawszy ta pętla działała bez zarzutu. No nie? I teraz zobaczcie, jeżeli ja na przykład, troszeczkę to potrwa, ale dobra, robię komentarze, czyli to nie są już instrukcje sound. Wyłączę jakby to. Może to też wynika z tego, że jakieś linie dopisałem, ale nie powinno tak być. Może jest jakiś przeskok niewłaściwy. Zaraz się dowiem. Ok, i jeszcze tutaj. Taki żywiołowy odcinek czasami jest bardzo przydatny, bo można nawet w praktyce zobaczyć, jak wygląda praca programisty. Ok, poszukujemy błędu. No właśnie, 10 at line 50. On mi tylko pierwszy dźwięk wyrzucił. Ciekawostka. Słuchajcie, aż muszę sprawdzić. W sumie dobra, na tym w takim układzie skończę ten odcinek, chociaż dla pewności jeszcze właśnie tak zrobię. 12, 14, pousuwam tamte linie, 21, 22 i 31, 32, 32. I może się naprawi. Zobaczymy, jak teraz po oczyszczeniu z tamtych generatorów. Tu nie powinno to mieć żadnego wpływu, ale dobra. No. Nie wiem, co mu się stało, ale program według mnie jest napisany poprawnie. Sprawdzę, na czym polega error 10 i wrócimy do tego tematu. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.